Przez to, co się aktualnie dzieje w Stumble Guysie, to może być cały koniec naszego Stumble Guysa w Polsce. Mordeczki, nie zapowiada się dobrze, wszystko wam powiem w tym odcinku, czy po prostu to będzie koniec Stumble Guysa. Oglądajcie od początku do końca, porozmawiamy sobie też o nowych skinach i o nowej aktualizacji zero kropka pięćdziesiąt dwa, czyli wszystkim Stumble Guysie związanym z Barbie. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, mordeczki, umawiamy się tak, że każdy, kto nie chce, żeby to był koniec Stumbla i ch- jeśli chcecie, żeby dalej Stumble Guys był w Polsce, to zostawiajcie łapy w górę pod tym odcinkiem, pokażmy twórcom, że no naprawdę chcemy tego Stumbla, żeby po prostu go nie usuwali. Ale dobra, odcineczek ten zaczniemy sobie od tego, mordeczki, że jest nowe koło z mitykiem. Jeśli chcecie, żebym zrobił wielki opening na wujka Sama, żebym go trafił na przykład na jakimś live'ie za niedługo yy, i żebym doładował dużo gemów, to zostawcie suba na moim kanale. Wtedy będę wiedział, że coś takiego chcecie i ogólnie jeśli lubicie Stumble Guysa, to koniecznie subskrybujcie mój kanał. Będę mega, ale to mega wdzięczny, mordeczki. I w ogóle, tak na początku sobie zaczniemy. Propos mityków, ziomale. E, powiedzcie mi, jak możecie, napiszcie teraz w komentarzu, to postaram się przypiąć serducho, czy macie jakiegoś mityka. Bo kilka ich już weszło do gry, a ja jeszcze ani jednego nie mam i to jest trochę przypał, nie? E, no przyznam się, że teraz trochę nie grałem w Stumble, ale dobra, nie gadam o tych rzeczach, przejdziemy do najważniejszych rzeczy, czyli do tematu, czy Stumble Guys po prostu, e, no już będzie kończył się w Polsce, czy to będzie już jego koniec. No i do tematów związanych z kolejną aktualizacją w Stumblu. E, w ogóle nawet nie mam kupionego nowego Stumble Passa. Możecie mi się pochwalić, czy wy kupiliście i czy się opłaca, bo kurczę, no widzę, że fajne skinki nawet, przydałoby się może, żebym kupił, ale dobra. Odcinek ten zaczniemy sobie, mordeczki, od rzeczy związanych z nowym update'em i patrzcie, tutaj wam wyświetlam nową specjalną emotkę. To jest już potwierdzone, że ta emotka, mordeczki, oficjalnie wejdzie do Stumbla. Jest to piłka od siatkówki, ja w to nie wierzę, nie? Mega mocno, jeszcze nie wiedziałem dokładnie, jak to działa, więc jeśli wy wiecie, to też możecie mi napisać w komentarzu. Ja was tylko chcę poinformować, że coś takiego będzie i naprawdę strasznie się jaram tą piłką siatkową i będę musiał mieć tą emotkę, bo to może być jedna z lepszych emotek specjalnych, mi się tak wydaje, nie? E, więc naprawdę giga, giga spoko, ale to nie jest jedyna rzecz, którą twórcy dodają. To, co oni dodają jeszcze, to mnie naprawdę rozwaliło. Po pierwsze, dodają specjalne misje, czyli będziemy mieli po prostu dzienne misje, że na przykład musimy, nie wiem, zagrać ileś tam giereczek i za to dostajemy nagrody. Musimy, nie wiem, zrobić po prostu, użyć tam jakiejś emotki parę razy i za to dostajemy emotki. Coś takiego, mordeczki, nie? Takie misje właśnie wchodzą oficjalnie też do Stumbla i to moim zdaniem jak najbardziej naprawdę na plus i się przyda. Oglądajcie w ogóle ten film do końca, bo zaraz sobie powiemy o końcu Stumble Guysa, dlaczego to może być jego koniec w Polsce i czy rzeczywiście to się wydarzy, więc nie możecie tego przegapić. Ale kolejne nowe rzeczy to Barbie. Ja w to nie wierzę po prostu, widzowie. Twórcy biorą współpracę z Barbie i mają wejść specjalne skiny lalek Barbie. No dla tych, co nie wiedzą, to właśnie Barbie są takie lalki dla dziewczyn, więc jak tutaj dziewczyny jakieś mnie oglądają, to macie mordeczki farta. W sensie mordeczki, no nie wiem, czy tak mogę mówić do dziewczyn, bo to się chyba odmienia jakoś bardziej. Dobra, ble, co ja tam gadam, no po prostu. Dziewczyny na pewno się ucieszą, że będzie update Barbie, bo coś takiego lubią. Dla nas chłopców nie jest to może jakiś najlepszy update, aczkolwiek takie skiny naprawdę niektóre, jak widziałem, są fajne te nowe, tam wtedy co jakiś czas wam właśnie coś pokazuję z tym związanego, więc moim zdaniem nie najgorzej, nie najgorzej. No i jeszcze z tego, co widziałem, będą dwie nowe mapki. Pierwsza właśnie taka specjalna Barbie Dream Dash, No i tam mordeczki jakieś wodne, troszkę połączenie właśnie z normalną mapką, taką z przeszkodami, więc całkiem spoko. A druga to Shark Muda Triangle na takim statku pirackim, zielonym, wielkim, nie? To naprawdę ciekawie się prezentuje, więc mi to jak najbardziej pasuje. Wyszło też dużo nowych skinów, więc no fajne informacje odnośnie tego nowego update'u. Mnie to jak najbardziej, mordeczki, cieszy, że twórcy Stumble Guysa po prostu tyle nowości dają. W ogóle był też ostatnio nowy skin do zdobycia, Rumis. Myślę, że wszyscy, mordeczki, wiecie, jak go zdobyć, co nie? Że wystarczyło wpisać kod. Tutaj na tej specjalnej stronce teraz właśnie jest taka nowa opcja, żeby wprowadzić kod i tutaj nie chodzi wcale o kod twórcy, tylko o specjalny kod, który daje za darmo skina. Myślę, że już go wszyscy odebraliście, jak nie, to w przypiętym komentarzu napiszę wam kodzik, który musicie sobie tutaj wpisać, żeby tego skina otrzymać za darmo na swoje konto. Ja już go mam. No więc naprawdę mnóstwo ciekawych zmian się, widzowie, szykuje w Stumble, ja się już ich nie mogę doczekać, śledźcie mój kanał i subskrybujcie po więcej, ale dobra, bo tutaj zmiany zmianami i wszystko fajnie, lecz co z tego, jak to może być koniec Stumble Guysa i Stumbla już może więcej nie być w Polsce, ale też w innych krajach. Dlaczego, mordeczki, są takie przypuszczenia? Po pierwsze, posłuchajcie, ostatnio Stumble Guys naprawdę bardzo, bardzo źle się rozwija. Pod tym względem, że wielu graczy ze Stumbla już odeszło i nie planują do niego wracać. Naprawdę, Stumble Guysowi strasznie spadły zasięgi, to nie tylko youtuberom na YouTubie, którzy to nagrywają, że mają o wiele mniejsze wyświetlenia, w tym też oczywiście ja, ale chodzi bardziej, mordeczki, o graczy, że dużo osób po prostu przestało, e, znudził im się Stumble Guys i to jest pewien problem, nie? E, że po prostu ludzie myślą, że Stumble Guys zaraz upadnie. No i mordeczki, to wszystko zależy od nas. Musimy grać teraz dużo w Stumbla, oglądać odcinki youtuberów i tak dalej, żeby ten Stumble Guys w Polsce nie upadł, bo jest coraz gorzej. To też oczywiście zależy od twórców, nie? Twórcy muszą dodawać teraz mocne update'y. Mi się wydaje, że coraz to lepiej idzie, no bo jak będą ciągle tylko dodawać nowe mapki i nowe skiny, to to jest za mało, potrzebujemy czegoś więcej. I na przykład teraz właśnie dodają te misje, dodają kilka innych rzeczy i mi się wydaje, że no jak będą dalej tak robić, że będą co chwilę coś fajnego dodawać, to jest szansa, mordeczki, w końcu, że no wróci ten Stumble Guys do takiej popularności, bo nie ukrywajmy się, nie jest najlepiej. I mam teraz do was bardzo ważne pytanie, do moich prawdziwych widzów, którzy dotrwali do tego momentu, mordeczki. W ogóle też śmieszna akcja, że możemy zrobić sobie razy dwa gwiazdek, nie? Za reklamę. Pierwszy raz to widzę, że twórcy coś takiego dodali, ale mniejsza o to. E, chciałem was zapytać, czy dalej chcecie, żebym nagrywał serię, gdzie kupuję konta, e, no i po prostu sprawdzam je, jakie tam są skiny, nie? No taka moja seria, którą naprawdę wcześniej lubiliście, a teraz już jest troszkę mniej popularna niż to było wcześniej, dlatego chcę was zapytać, czy już wam się to znudziło, to kupowanie kont, czy dalej byście chcieli tą serię, żeby się pojawiała, na przykład może już nie tak często, na przykład raz w tygodniu, czy coś takiego. Byłbym bardzo, ale to bardzo wdzięczny, gdybyście mi odpowiedzieli, bo mi się to mega miło nagrywało, ale jak nie chcecie tego oglądać, to wiecie, nie będę tutaj kupował tego specjalnie. W ogóle jakie skiny powychodziły, ja tutaj dawno nie grałem w Stumbla i Vilgal albo e, Vilguy, <laughs> czyli mordeczki Supermani, ale w takim innym kolorze, mi się oni bardziej podobają niż zwykli Supermani, nie? E, sorki, że tutaj takie teraz ogólne rzeczy bardziej wam pokazuję, ale chcę to dokładnie z wami omówić, bo troszkę no teraz od Stumbla e, mniej w niego grałem, mniej live'ów robiłem, więc trzeba wrócić do tego. Za niedługo wam zrobię na pewno jakiegoś fajnego live'ika, gdzie właśnie rozdam wam za darmo, widzowie, e, coś z tego sklepu, jakąś fajną ofertę.
Napiszcie mi w komentarzu, którą z nich byście chcieli wygrać. Teraz są aktualnie takie cztery oferty. Jeśli którąś z nich byście chcieli, napiszcie mi w komentarzu, e, to będę wiedział, którą osobę, którą po prostu najbardziej byście chcieli i może na jakimś kolejnym live'iku wam ją rozdam. E, więc no myślę, że to jest spoko opcja. A dla tych, co oglądają do końca, mam jeszcze niespodziankę. Znajduję się na specjalnie moim nowo założonym koncie. No i chcę tutaj troszkę popolować mordeczki na nowego mityka. Mam troszkę gemów, więc możemy parę tych kół otworzyć. No i potrafiać tutaj nowe skiny. Na tym koncie nie mam prawie w ogóle żadnego fajnego skina. Więc proszę, oglądajcie do końca, widzowie, bo już niedużo tego odcinku zostało i trzymajcie kciuki, żebyśmy go trafili. Przeleciał mi tam raz, ale niestety mi nie dropnął. Kurczę, naprawdę fajnie wygląda ten skinek i mi się on mega podoba, nie? To jest jeden z skinów, który bardziej bym chciał mieć, więc ja się nie poddaję i po prostu otwieram drugi raz. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu mordeczki mityk. To wtedy będę widział, że oglądacie do końca i postaram się przypiąć serducho, ale może teraz, kurde, znowu przeleciał, więc chyba go nie będzie, chociaż legenda. Yy, nie, nie ma legendy. <laughs> W ogóle mega to twórcy widzę, że teraz zmienili otwieranie, nie? Nawet jest ten suwak taki czerwony, który się kręci na środku, widzicie? Jest mega zmieniony. Wcześniej miał taki inny odcień, więc mnóstwo nowych zmian w Stumble Guysie, tylko pytanie, czy to nie za późno właśnie, czy twórcy nie za późno się wzięli za te zmiany. Powinni to wcześniej zacząć ogarniać, no bo teraz dużo osób, tak jak wam wcześniej mówiłem, odeszło z tego Stumble Guys, ale miejmy nadzieję, że tutaj to nie jest koniec Stumbla i że jeszcze coś z tego będzie, nie? Musimy trzymać kciuki, widzowie. No i ogólnie, mordeczki, ten odcinek jest taki bardziej pogadankowy dla moich prawdziwych widzów i mam tutaj dla was bardzo ważną rzecz, więc fajnie, że dotrwaliście do końca. Mega wam za to dziękuję. Napiszcie mi, mordeczki, koniecznie w komentarzu, jakie odcinki najbardziej byście chcieli na moim kanale, więc po pierwsze, mogę nagrywać takie newsy, nie? Jak wychodzi coś nowego w Stumble, to ja was będę o tym informował. Po drugie, tak jak mówiłem wcześniej, openingi kod widzów w Stumble. Myślę, że to też jest ciekawe i myślę, że to lubicie. Pogromcy mitów. To jest seria, którą też chciałbym dla was nagrywać, ale oczywiście jak jej nie będziecie chcieli, to nie będę nagrywał, więc też mi napiszcie w komentarzu. Co jakiś czas trzeba taki odcinek nagrać, w którym po prostu z wami trochę porozmawiam i będziecie mi pisać w komentarzu, no bo ten kanał tworzymy razem, co nie? I jak macie jakieś inne fajne pomysły na serię, które byście chcieli, to możecie mi napisać. A w ogóle ten skin Dark Fire Fist, czekajcie, nie Dark Fire Fist, tylko zwykły po prostu ten Fire Fist, którym gram teraz, mega się zmienił podczas tej nowej aktualizacji. Aha, już odpadłem. I naprawdę dużo lepiej wygląda niż to było wcześniej, co nie? No i mam tego skina, o nim wam mówiłem, nie? To jest skinek Rumis. Jego każdy z nas mógł otrzymać za darmo, wystarczyło wpisać ten kodzik. Ten kod był bodajże R D E, ja wam tam napiszę go jeszcze w przypiętym komentarzu i każdy, kto ten kod wpisał tutaj na tej stronce oficjalnej Supercella, mógł go dostać za darmo, dlatego mordeczki grzechem było nie skorzystać. I strasznie dziękuję wam za dotrwanie do końca tego filmu, pamiętajcie o łapce w górze i widzimy się właśnie w kolejnych odcineczkach. Do zobaczonka, trzymajcie się, hejo!